No dzień dobry dzieciaki, pomrowiaki. E, nagrałam całe wideo, okazało się, że sobie prześwietliłam po prostu gębę. Mam nadzieję, że teraz moja gęba wygląda normalnie, nie wiem. Ale zaczynajmy ten odcinek, odcinek bardzo ważny, wiem, że dużo osób czekało, czyli skóra wrażliwa i alergiczna, jak ją pielęgnować, na co zwrócić uwagę. Wasza skóra jest o wiele cięższa, więc musicie o tym wiedzieć. zero przecinek zero dwa milimetra. Jest to bardzo cienka skóra i co za tym idzie, to znaczy, że wasza skóra łatwiej, oczywiście wiecie o tym, że jest podatna na podrażnienia, na podrażnienia mechaniczne, podrażnienia słoneczne, o którym dużo, o których dużo osób w ogóle nie wie, nie zdaje sobie sprawy, jak ważnym czynnikiem em, destrukcyjnym dla waszej skóry jest słońce. Również też e, różne alergeny łatwiej się przyczepiają, łatwiej tworzą reakcje w tej skórze. Takie błędy pielęgnacyjne tej em, skóry to jest przede wszystkim em, niedostarczanie składników nawilżających, niedbanie o tej, o ochronę jej, o barierę tą właśnie em, tak zwaną lipidową, nie, nie tworzenie jej sztucznie, że tak, brak U V, gorąca woda, tarcie mechaniczne zbytnie, brak spieniania mordomyja. Słuchajcie, każdy mordomyj, czy to jest japoński, czy polski, musicie spieniać, choćby nie wiem co, dlatego że to jest skoncentrowany produkt, a skoncentrowanego produktu, zwłaszcza wy, wrażliwcy, alergicy, nie możecie kłaść o tak na twarz. To jest złe nawet dla normalnej skóry, a co mówić o waszej. Oczywiście wpływają też takie czynniki jak kurz, roztocza, gwałtowne zmiany temperatur, no i przede wszystkim bardzo ważna rzecz, czyli hormony. Ja przez chwilę miałam e, skórę wrażliwą, a to właśnie było podczas ciąży. Ja mam skórę bardzo mocną, ja mogę sobie używać kosmetyki, gdzie jest na drugim miejscu w składzie alkohol i nic się nie dzieje. E, dlatego to był dla mnie wielki szok, kiedy po użyciu zwykłego, najdelikatniejszego kremu, jaki miałam, miałam po prostu takie wybroczyny, takie, no nie wybroczyny, ale takie właśnie plamy czerwone, oparzeniowe, takie chemiczne oparzenie trochę to wyglądało, więc to był szok. Hormony są bardzo ważne, więc jeśli szukacie bardzo długo, już długie lata, jakieś, próbujecie różnych kosmetyków, nie wychodzi, warto zbadać hormony. I właśnie, co warto jeszcze zrobić dla swojej skóry, aby ją em, pielęgnować, aby ona jednak jakoś istniała w dobrym, em, w dobrym stanie. Dużą, dużą pomyłką i dużym błędem jest też to, że sporo osób z Was, a widzę to, jak układam Pielęgnację, robi ten podstawowy błąd, że jak kupuje sobie jakiś nowy produkt, to jest fajnie, bo to jest nowy, więc sobie użyję i od razu to kładzie na twarz. Słuchajcie, tego nie wolno robić w Waszym przypadku. Wy macie totalny zakaz robienia tego, dlatego że u Was te wszystkie um, pryszcze, które wyjdą, i to nie są pryszcze ze względu na trądzik, tylko to jest reakcja alergiczna, czy jakieś rumienie, które się pojawią, czy jakieś właśnie poparzenia chemiczne, jak ja to mówię, że po prostu masz czerwone i to ci boli. To jest wina tak naprawdę waszego chcieństwa, tego, że o, chcę teraz użyć. Wy musicie się nauczyć robić za każdym razem, z każdym kosmetykiem test płatkowy, choćby nie wiem co. Musicie, nie od razu otwieram butelkę czy coś tam i kładę to na twarz, nie. Zawsze test, o tym bardzo pamiętajcie. E, ważną kwestią dla Was jest wyczajenie, co Was uczula i to często jest bardzo długa i mozolna droga, ja wiem, ale jest kilka sposobów, aby ją obejść albo zrobić to bardziej sprytnie. E, oczywiście pierwszym jest zrobienie testów e, alergicznych na składniki w kosmetykach. Takie testy, z tego co wiem, są w Polsce. Widziałam, że ktoś robił, ale nie jestem do końca pewna, więc jeśli wiecie, jak się te testy nazywają, więc podajcie w komentarzach. I też tutaj od razu prośba do osób, które mają cerę wrażliwą, niech ten odcinek będzie taką burzą mózgów, też podawajcie swoje sposoby, jakieś triki właśnie, co Wam pomaga, co odkryliście, że może komuś się przydać, jakieś takie, takie tipy, wiecie, żeby tutaj ktoś właśnie z buźką wrażliwą sobie wszedł, zobaczył i takie, o kurczę, to spróbuję może, a nuż widelec, więc o to chodzi, więc zbieramy siły, burza mózgów. Ale dalej, oprócz y, tych testów warto też, y, jeśli nie macie pieniążków na takie testy, y, warto też kolekcjonować y, składy tych kosmetyków, które Was uczuliły. Ja wiem, że one się nie przydają albo nie, nie trzeba je zbierać w domu, nie wiem, możecie je oddać koleżance, koledze, ale warto po prostu zrobić zdjęcie, czy trzymać w jakimś folderze po prostu zdjęcia tych składów, żeby później zobaczyć, przykładowo jeden Cię uczulił, później próbujesz, kupujesz drugi produkt i tam też Ci coś uczuliło, też coś nie tak, więc bierzesz dwa, y, przykładowo te składy, boże nie składy, y, składy i porównujesz je i widzisz, o, tu był alkohol i tu był alkohol, albo o, tu był zapach i tu był zapach, albo o, tu był aloes i tu był aloes, więc to jest, to jest taki dość mozolniejszy sposób, ale również warto wgłębić się w świat składów. A co w składach kosmetyków najczęściej uczula?
Oczywiście etanol, czyli alkohol, do tego też yy, barwniki, zapachy, wszelkie takie yy, odświeżacze, ja to mówię, ale to chodzi mi o wszelki mentol, o miętę, o eukaliptus. To są rzeczy, które yy, mogą, najczęściej uczulają, ale też yy, czasami pamiętajcie, że yy, uczulać nas może wszystko i nie tylko wrażliwców, ale też normalnych. Może kogoś uczulić nawet witaminę C, kogoś może właśnie aloes, który wbrew pozorom też jest podawany jako taki świetny środek nawilżający, ale dla dużą część osób też uczula. I ja też myślałam, że jest, jestem uczulona, ale okazało się, że nie, bo zaczęłam stosować y, mojej tomokaczki lotion, który też jest właśnie dla wrażliwców, polecam. I on ma wysoko w składzie, tak. Na drugim miejscu ma aloes i tutaj nie, nie uczulił, więc to znaczy, że to był jakiś inny składnik. Albo w tej mieszance tak zadziałało, więc właśnie to jest takie, taki musisz być detektywem. Na czym się skupić? U Was ym, najważniejsze jest skupienie się na budowanie ochrony. Budowanie tej całej bariery, sztucznej bariery lipidowej, czym ją zbudować i na jakie składniki się nastawić. Przede wszystkim, zanim przejdziemy do tego, to u Was poprawnie, poprawne oczyszczanie, czyli jak mówiłam, spienianie, nigdy nie kładzenie em, dosłownie z tuby kremu, tylko troszeczkę rozpienionego. Nie, to ma być gęsta piana jak merengue, więc siateczki muszą iść w ruch. Kolejną sprawą jest nawilżanie. Nawilżanie to nie, ja zawsze powtarzam, to nie jest to samo co natłuszczanie. My nie nawilżamy po prostu kupując, nie wiem, krem gęsty Nivea czy jakiś inny gęsty krem. To nie jest nawilżanie. U Was nawilżanie i karmienie, karmienie właśnie tymi, że tak można powiedzieć, cegieł, cegiełkami, które bronią wasz, waszą skórę. A co to za są cegiełki? To są aminokwasy, lipidy, ceramidy. Lipidy są w jednym kremie, który chcę bardzo dodać, pewnie niebawem dodam do swojej, że tak, rzeszy. To jest krem właśnie dla bobasów. To jest mój ulubiony krem, który stosuję na tomokaszce i on jest na lipidach. A lipidy dla Was to jest must have. Aminokwasy, czyli właśnie znowu tutaj wchodzimy, zaraz Wam pokażę, co ma aminokwasy. Gdzie Ty jesteś? Aminokwasy, właśnie. Aminokwasy, czyli sake. Sake, nie bójcie się, to nie jest czysty <laughs> alkohol tu wlany, tylko sake ma bardzo dużo em, właśnie aminokwasów, minerałów i to są naturalne aminokwasy, ryżowe tak naprawdę, no bo z czego jest sake, więc to Wam buduje, buduje niesamowitą ochronę. Do tego też ceramidy, ceramidy ryżowe, proszę bardzo, sake kasy, to nie jest sake, sake kasu to jest produkt uboczny, to tak widać taki jakby serek i Tutaj są ceramidy ryżowe, to co chcemy. Ryżowe ceramidy. Yy, wszystko to chcemy. Tak samo ceramidy właśnie brzoskwinie, dlatego jest tak dużo yy, produktów z brzoskwiniami w Japonii, bo y, naturalne ceramidy brzoskwiniowe to jest must have. Y, jeśli jesteście zainteresowani y, właśnie pielęgnacją japońską, warto szukać produktów oznaczonych właśnie takim też kanji. Mutenka, mutenka. Tutaj też mamy mutenka. Mutenka oznacza bez żadnych składników sztucznych. Tu mamy mordomyję, ten jest z nuką, ten jest tak jakby bez żadnych, tak jest bardzo hiper e, delikatny, więc absolutnie polecam. Wszystkie są podlinkowane niżej w opisie filmu, więc tam sobie klikajcie. E, to jest niezwykłe mleczko, właśnie u Was też mleczko, czyli pełna, u Was pełna pielęgnacja. To znaczy, że idziemy po kolei, myjemy mordomyjem, później kładziemy lotion i to też u Was musicie pamiętać, że jak kupujecie takie właśnie bardziej wodniste lotiony, nie takie z Hada Labo, yy, właśnie takie yy, hialuronowe, bo to jest yy, taki, tak jakby gęsta woda, to yy, te wodniste winno się położyć w kilku warstwach, tak zwanym lajerowaniu, czyli nie tak, że kupujemy sobie taką, w ogóle też świetne dla y, alergików i y, nandake. I, i co? I wrażliwców, że yy, Hatomugi, bo on rozjaśnia, on ogaja, jest pięknie. Wlewamy sobie, kładziemy i czekamy, aż to trochę wchłonie i kolejną warstwę, bo pamiętajcie, musicie budować, budować. Tak, wy jak bog budowniczy musicie budować warstwę lipidową, która <laughs> będzie wam yy, chronić. A jeśli, yy, znaczy, ja tak zawsze używam pięćsetki, że jedna ym, warstwa tego, a później jednak lecimy na gęste hialurony, czyli hialuron, nawilżacz naturalny, świetna retencja wody, czyli utrzymu-, utrzymywać, utrzymywać będzie wasze, waszą wodę w skórę, w skórze. A co to znaczy? Jest ochrona, czyli jak idziesz na podwórko i jest kurz, i są spaliny, i jeszcze słonko świeci, no to tutaj jest już bariera. Oczywiście zaraz pójdziemy dalej do jeszcze mocniejszej ochrony. Jakie właśnie nawilżacze w kremach, czym zamykać? Zamykać bardzo właśnie, że tak powiem, bogatymi w kwas hialuronowy kremami. Sake Daiginjo jest właśnie hypoalergicznym kremem dla całej rodziny, bo tu jest napisane otonamo kodomomo, czyli i dzieci, znaczy i dorośli, i dzieci. Więc to jest bardzo nawilżający, pięknie, piękny się zdaje jako krem zamykający, ale też jeszcze zanim nie zapomnijcie o mleczkach. Ja mówię, mleczko musi być, bo to U Was to będzie takie wręcz zwieńczenie, zbudowanie tej, tego nawilżenia i dopiero wtedy tym, tym kremem zamykamy, ale mleczko, mleczko, czyli przed, przedostatni e, etap pielęgnacji. Nie zapominajcie o mleczkach, bo to jest bardzo ważne. I mleczka są bardzo stosowane takie po macoszemu, bo takie, e, po co mi rozwodniony krem? Użyj, zobaczysz. I ja też powiem, że miałam tako, takie podejście do tych mleczek, takie mm, to po prostu taki trochę lżejszy krem, a teraz no, mle, no, nie ma dnia bez mleczka, no mleczko, no life. Kremy zamykające, oczywiście Hatomugi, y, słyszałam od wielu y, właśnie tych moich y, wrażliwców i alergików, że im się bardzo, i od atopowców, że się bardzo sprawdza. Tutaj mamy taki double shot, bo tu mamy kolagen, który oprócz ujędrnienia jest też świetnym nawilżaczem i hialuron, więc no na bogato, na bogato. Ceramidy, ceramidy brzoskwiniowe, bardzo ważne. Tutaj mamy Yume Pirika z właśnie ryżu Yume Pirika, tak się nazywa ten ryż, ale tutaj bym jednak dla Was troszeczkę uważała. Tutaj chyba dla takich żądnych przygody, tutaj oczywiście test, test płatkowy też oczywiście przy każdym z kosmetyków, nieważne czy to będą hypoalergiczne czy zwykłe, zawsze test płatkowy, słuchajcie, bo on jest świetny, on świetnie nawilża, jednakże on chyba ma jakiś zapach, więc tutaj troszeczkę uważajcie. Um, I jedną rzecz, którą chciałabym Wam przedstawić z, można tak powiedzieć, z kultury japońskiej dla alergików zwłaszcza, trądzikowców i wrażliwców, to jest yomogi. Yomogi to jest bylina japońska, która jest tutaj zwana królową właśnie bylin, królową ziół, ponieważ ona ma naturalnym antyalergenem, ponieważ ona naturalnie zatrzymuje has- produkcję histaminy. I to jest niezwykłe. Powoduje, że skóra jest silniejsza. A do tego, czyli te alergeny tak nie oddziałują na nią. Do tego pięknie ogaja trądzik, więc trądzikowcy od razu tutaj zapraszam. I też y, dla wrażliwców to jest bardzo łagodny, bardzo delikatny y, lotion i też jest wodnisty, więc y, lejerowanko. Mój tata właśnie go używał i bardzo mu pomógł. Y, I y, mój tata dalej jest w tej kuracji, którą mu wybrałam, ale bardzo mu pomógł właśnie ten lotion z, z Yomogi. A ostatnią rzeczą, o której musicie pamiętać, a bo jeszcze zapomniałam, oczywiście maseczki, też nawilżacze, Nuka, Sake gazy.
Hialuron. Tak, to są te składniki, na które musicie się nastawić. Pamiętajcie, jeszcze po raz milionowy powtórzę, do zażygu, do zażygu, pamiętajcie, nawilżacze, nawilżacze, budujemy waszą ym, nandakie, warstwę. Ale niezwykle pomijanym, ale tak bardzo ważnym etapem jest ten etap końcowy. Etap, który jest jakby często niekojarzony w ogóle ze skórą wrażliwą i to jest takie, co? Naprawdę? Słuchajcie, promienie U V są destruktorami. Jednym chyba z największych destruktorów oczywiście każdej skóry, ale waszej to już w ogóle. Bo jeszcze raz przypominam, wy macie zero przecinek zero dwa milimetra. I to, co robi wam U V, to jest masakra. Znaczy U V, to co robią wam promienie U V, to jest masakra, więc dla was, dla was po prostu U V-ki to jest podstawa, kochani. Tylko z U V-kami jest tak, że one często, zwłaszcza te japońskie, nie wiem jak w polskich, bo słyszałam, że polskie są gęste i mają taki film, tutaj one są stworzone bardzo często, aby je też używać jako podkład, więc absolutnie nie zostają na gębie, są bardzo działają jak taki krem lekki, nawilżający na dzień, więc są super, ale em, niestety niektóre, bardzo duża y, rzesza y, w Japonii kremów U V ma dosłownie na drugim miejscu etanol. Bardzo wysoko, a właśnie takie składniki jak, y, jak mówiłam, właśnie etanol, barwniki, zapachy i tak dalej, i tak dalej. Tego nie chcemy. I tutaj patrzcie, znowu Mutenka, tak, bo to jest taki, to są trzy bezalkoholowe, niezwykłe bezalkoholowe U V-ki, które wy winniście zwrócić uwagę. Przede wszystkim ten, który jest takim niedawnym gagatkiem, który się wypliknął, ponieważ on jest specjalnie stworzony dla osób ze skórą wrażliwą, alergiczną. Specjalnie dla nich. To jest bardzo delikatny, pięćdziesiątka, mocny, delikatny, ale też Mutenka. Tak, Mutenka jest, więc jest super. E, tutaj mamy e, też duży hit, bo to jest od Kiss Me. Jest to e, taki, em, oni piszą o tym zawsze żel. U mnie też zna-, znajdziecie żel, tylko w <laughs> japońskim rozumieniu żel to jest taki super, właśnie taki jak trochę jak mleczko krem, taki super leciutki. I on się tak jakby stapia i w taką wodę na, na skórze. E, bardzo lekki, bardzo fajny. Też pięćdziesiąt. I tutaj to jest już dla osób, które nie tylko chcą chronić swoją skórę, ale chcą chronić, tutaj też chronić i nawilżać, chcą chronić, nawilżać i jeszcze e, rewitalizować. Bo tutaj jest Q dziesięć, to jest od D H C, niezwykły produkt moim zdaniem, bo on opiera się, no zafokusuj, no niezwykły, bo ma Q dziesięć, a Q dziesięć robi od razu co?
Podciąga, naturalny lifting, yy, też pięknie ujędrnia skórę, więc no to, to są rzeczy, na które musicie zwrócić uwagę. Jeszcze raz powtarzam, największe y, błędy, kładzenie od razu kosmetyków. Tego nie róbcie. E, kolejna rzecz, mimo wszystko makijaż. Ja wiem, że to może być takie, ale co, co makijaż? Ja nie robię makijażu, bo mnie wszystko uczula. Tutaj znowu musimy znaleźć takie kosmetyki do makijażu, które nie będą uczulać. Makijaż jest o tyle ważny, dlatego że jest to bariera ochronna, która, dosłownie taka maska, która chroni Was przed właśnie tymi kurzem, tym, tymi alergenami, które właśnie dobijają <laughs> Waszą skórę. Więc to warto pamiętać też, że makijaż no dobrymi, hypoalergicznymi jakimiś kosmetykami właśnie dla skóry wrażliwej, alergicznej jak najbardziej, bo to jest po prostu taki, taka maska, taka przyłbica właśnie. Ale przyłbicą zawsze pamiętajcie, że winny być U V-ki. Dla Was naprawdę to jest bardzo, bardzo, bardzo ważny punkt i nie kładziemy od razu kosmetyków, tak? I szukamy, co nas uczula, bo to jest bardzo mm, indywidualne. Skóra wrażliwa jest do ogarnięcia, ale potrzeba właśnie tej mądrości, nie skakania w takie, o, kupiła sobie nowy kosmetyk, to sobie go nałożę na twarz, czy też e, olewania takich drobnych spraw jak e, temperatura wody, czy ręcznik. Ręcznik jedynie przykładamy. Tak, i to by było na tyle. Podzielcie się, oczywiście wszystkie kosmetyki, które tu widzieliście, są podlinkowane w opisie, więc tam zapraszam. I też dzielcie się swoimi jakimiś fajnymi spostrzeżeniami, fajnymi tipami. Zróbmy taką burzę mózgów, niech każdy tutaj znajdzie coś dla siebie. No i widzimy się już niebawem. Bye.